Jak tutaj zostałem zaproszony, aby odpowiedzieć Państwu o tej inicjatywie, którą podjęliśmy wspólnie z Polskim Towarzystwem Leczenia Otyłości oraz Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej, byłem przerażony, że mam aż 15 minut na przedstawienie tak na dobrą sprawę bardzo krótkiej karty, którą Państwo wszyscy już tutaj do ręki dostali, a wszyscy pewnie tutaj widzowie online mogą zapoznać się z treścią karty, która jest dostępna u nas na stronie bądź na stronie Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości. Ale patrząc na zegarek, zostało mi jeszcze 5 minut, więc <laughs> jakoś wybrnę z tego mojego problemu. Tak naprawdę na samym początku chciałem jeszcze nawiązać do tego, co tutaj przedstawił bardzo istotne informacje profesor Wyleżoł dotyczącego programu COSBAR i kończącego się tego okresu. Jakby niezmiernie ważne jest tutaj Państwa zaangażowanie, rzeczywiście, żeby się włączyć w te działania, które doprowadzą do przedłużenia tego programu. Opłata cukrowa, wiemy, że ona przynajmniej teraz, że ona jest stosownie wykorzystywana zgodnie ze założeniami. Ona się nie kończy w przyszłym roku, więc też nie widzę tutaj powodu, dlaczego miałby się program skończyć, szczególnie, że był to program pilotażowy. Więc chciałbym tutaj zaapelować do organizacji pacjentów, które też wiem, że jest środowisko, które powstało, jest Fundacja Leczenia Otyłości, jest Fundacja Siła, aby zgłosiły taki postulat spotkania z Radą Organizacji Pacjentów przy Ministrze Zdrowia, aby przedyskutować wewnątrz ministerialnie tą kwestię, tak żeby ten program rzeczywiście mógł być kontynuowany. Bo oczywiście poza takimi medialnymi działaniami są te działania systemowe, które są prowadzone na pewno przez Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości, przez ekspertów, ale również powinny być te działania prowadzone przez środowisko organizacji pacjentów. I naprawdę zachęcam do tego, wystarczy wejść na stronę na Ministerstwo Zdrowia, tam jest zakładka Rada Organizacji Pacjentów i można wysłać zgłoszenie. To jest apel do organizacji pacjentów. My na pewno się tym tematem zajmiemy. Druga ważna rzecz, do której chciałem się odnieść, tu też wspomniał profesor Wyleżoł o tym, o takich zachętach, że tak na dobrą sprawę my przeprowadziliśmy takie badanie w tym roku, duże populacyjne badanie na temat znajomości systemu opieki zdrowotnej przez pacjentów. Mieliśmy odpowiedzi od 1200 respondentów, samych pacjentów, 300 organizacji pacjentów. I z tego badania wyszło, że zadaliśmy pytanie, czy jakby dobrym pomysłem byłoby wprowadzenie pewnych zachęt, mobilizacji dla osób, które wykonują regularne badania profilaktyczne, dbają o własne zdrowie. I tylko 6% badanych odpowiedziało, że jest to zły pomysł. 60 parę procent zdecydowanie odpowiedziało, że to jest bardzo dobry pomysł i takie rozwiązania byłyby na pewno z korzyścią dla obywateli, dla pacjentów. Więc jakby to też tutaj do Państwa chciałem przekazać taką informację, no bo to też jest bardzo istotne, żeby to się pojawiało w przestrzeni publicznej, szczególnie teraz w momencie, kiedy będziemy mieli zmianę w resorcie zdrowia, będziemy mieli nowych ministrów, wiceministrów. Być może ten temat będzie podjęty przez nową władzę.
I teraz jakby już tutaj nawiązując wprost do karty. Z tego samego badania nam wyszło, ale to nie było, jakby to nie była przyczyna do powstania tej karty, ale z tego samego badania nam wyszło, że na dobrą sprawę polscy pacjenci nie znają swoich praw. Znaczy to nie jest żadne novum, bo takie wyniki przedstawia również Rzecznik Praw Pacjenta, że ponad 30% z pacjentów potrafi zdefiniować, potrafi posługiwać się prawami pacjenta, bo znajomość samych praw pacjenta to jest jedno, ale to, w jaki sposób my szczegółowo potrafimy z nich korzystać, to jest drugie. I to jest niecałe tam 30 parę procent. Nam w badaniu wyszło, że
Przepraszam, te badania były prowadzone w wielkich miastach, czy ogólnopolskie, czy na wiejskich terenach?
były takie trzy badania tak naprawdę. Pierwsze to jest badanie Rzecznika Praw Pacjenta, więc to jest badanie ogólnopolskie z szeroką reprezentacją. Drugie to jest badanie profesora Izdebskiego. Trudno mi oszacować tutaj jakby tę grupę, którą dotyczyło to badanie. Wiem, że to byli pacjenci przebywający w szpitalach. No i trzecie to jest nasze badanie ogólnopolskie również. Ogólnopolskie, które było kierowane do bardzo przekrojowe, jakby też jeżeli będzie taka tutaj wola, to ja przekażę jakby szczegółową metrykę dotyczącą tutaj struktury osób, które wzięły udział w badaniu. Na pewno naszym problemem było to, że większość respondentów to były jednak kobiety i to rzeczywiście może zaburzać nasze tutaj w jakiś sposób badanie, no ale to my tak powtarzamy w instytucie, że jednak zdrowie w domu ma twarz kobiety, bo to tak bardzo często jest, że
Tak, mnie bardziej kwestia, w jakich miejscach to było robione, bo wiadomo, że chyba w tej statystyce wygrywają wielkie miasta, duże miasta i ta świadomość jest większa niż na terenach wiejskich, gdzie tam dostęp do tego w ogóle.
to na pewno. To są te nierówności w zdrowiu, o których bardzo wiele się mówi, o których my też powtarzamy ze względu właśnie na czynniki geograficzne, na czynniki ekonomiczne, na czynniki edukacyjne. To na pewno też ma wpływ. Więc jak najbardziej, jak się całkowicie zgadzam, jak również ta stygmatyzacja też cyfrowa, no bo jednak większość tych informacji jest dostępna w sieci. Oczywiście placówki tutaj jakby ochrony zdrowia mają obowiązek jakby informować pacjenta o swoich prawach, wywieszać te prawa pacjenta, no ale one zazwyczaj są praktycznie niewidoczne, pomimo tego, że taki obowiązek jest. I tak naprawdę, jakby już nawiązując do samej karty praw chorego na otyłość, to nie jest pierwszy dokument, który my stworzyliśmy w ramach Instytutu Praw Pacjenta. Już wcześniej powstały dwie inne karty i jakby wiedzieliśmy, że to bardzo dobrze zostało odebrane przez pacjentów z danej grupy docelowej. Kilka lat temu stworzyliśmy kartę praw pacjenta chorego na zaćmę i to była taka pierwsza nasza karta, którą zdefiniowaliśmy w kontekście przysługujących pacjentowi praw, ale ukierunkowanych tutaj na pacjenta chorego, pacjenta z zaćmą.
Rozumiem, że ta karta Dalej obowiązuje.
Obowiązuje, tak. A czy była nowelizacja ustawy o prawach pacjenta, ale jakby ona nie dotyka, bo to było w oparciu głównie o ustawę o prawach pacjenta przygotowane, ale jakby ta nowelizacja jakby nie zmienia zapisów tej karty. Druga karta to była Karta Praw Opiekuna, czyli trochę szerzej już poszliśmy. To już jakby nie było tylko i wyłącznie zdefiniowane do danej grupy tutaj pacjentów, osób chorych, ale do opiekunów również osób chorych przede wszystkim, żeby zwrócić uwagę też na to, na te obciążenia opiekuna osoby chorej przewlekle. To jest na kanwie tych doświadczeń. Powstała właśnie Karta Praw Chorego na Otyłość, która tak na dobrą sprawę, ja Państwu nie będę jakby czytał tego, co przygotowałem dla tej krótkiej prezentacji, jakby z tym wszystkim się można zapoznać jakby w tej karcie, ale ta karta ma być na dobrą sprawę takim drogowskazem dla pacjentów, ale tu mówimy nie tyle o samych pacjentów, no bo pacjentem jest każdy z nas, czyli osoba okresowo korzystająca ze świadczeń opieki zdrowotnej. A tutaj mówimy o karcie chorego na otyłość, czyli o osobie chorej, która tak naprawdę na dobrą sprawę w tym systemie no niejako musi funkcjonować stale, tak? W sposób tak jak osoba chora przewlekle. Więc jakby to jest niezmiernie ważne, żeby jakby pokazać na podstawie tych różnych ustaw, praw, które my zebraliśmy w tej karcie. To jest głównie ustawa o prawach pacjenta, a to jest też Konstytucja Rzeczpospolitej. To są również akty wydane przez Parlament Europejski. Zebraliśmy to wszystko, aby ułatwić też pacjentowi choremu na otyłość funkcjonowanie w tym systemie. Tak, żeby pacjent wiedział, w jakich obszarach on może się spodziewać należytej opieki i w jaki sposób tak na dobrą sprawę mógłby zaobserwować, jeżeli w taki czy inny sposób te prawa są łamane. Ja bym nie chciał, żeby ta karta, żeby wybrzmiało, że ta karta ma w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób penalizować środowisko medyczne, bo to nie o to chodzi. Chodzi o ten walor edukacyjny i o to, o czym też na samym wstępie powiedziałem, że pacjenci nie znają swoich praw, a uważam, że jeżeli mówimy o osobach chorych, no to jest kluczowe, żeby znać swoje prawa, bo niestety środowisko medyczne bardzo często nie wie, jakie prawa przysługują pacjentowi. Jeżeli jest ten pacjent wyedukowany po tej drugiej stronie, on jest też zupełnie inaczej traktowany przez samego lekarza w sposób partnerski, podmiotowy. Kończymy z tym takim modelem paternalistycznym i wchodzimy na zupełnie inny, można powiedzieć, poziom komunikacji. Więc to jest też bardzo ważne, żeby ta karta...
Wydaje wtedy, że pacjent jest wtedy partnerem w leczeniu.
Tak. No właśnie to jest jakby to, do czego my tak na dobrą sprawę zmierzamy. Nie tyle tutaj jakby odnosząc się do tej karty, ale w ogóle w działaniach, które prowadzimy w ramach tutaj Instytutu Praw Pacjenta i też projektu takiego Humanizacja Medycyny, do którego też serdecznie zapraszam do zapoznania się z tymi działaniami.
I tak naprawdę karta ma poza tym oczywiście wymiarem takim wskazania tej ścieżki pacjenta, no również przede wszystkim godne traktowanie pacjenta, ponieważ pacjenci chorzy na otyłość niestety spotykają się z dużym niezrozumieniem swojej choroby w społeczeństwie. Tak jak tutaj też profesor wspomniał, no my już staramy się nie mówić przymiotnikowo, tak? Jednak w tej komunikacji również jest ważne, żeby mówić o pacjencie chorym na otyłość. No, ja sobie nie wyobrażam dzisiaj, że ktokolwiek do osoby chorej psychicznie powie po prostu przymiotnikowo, no to od razu by się z wielkim odium spotkało. No tutaj niestety to wygląda jeszcze zupełnie inaczej i wiem, że w kolejnym wystąpieniu albo jeszcze kolejnych będą przedstawiane wyniki z raportu takiego też, który Państwo otrzymali, też takich sytuacji dyskryminujących osób chorych na otyłość. I tego niestety jest bardzo wiele. One się zdarzają w miejscach pracy, one się zdarzają w życiu codziennym, ale niestety one się też zdarzają w momentach udzielania świadczeń opieki zdrowotnej. One się zdarzają, tak na dobrą sprawę, w każdym momencie, w momencie życia takich osoby, która cierpi na otyłość. Więc tak naprawdę na dobrą sprawę ta karta ma w jakiś sposób również edukować pacjentów, osoby chore na otyłość, ale również środowisko, ponieważ karta, można powiedzieć, jest narzędziem miękkim, ale na dobrą sprawę ma bardzo twarde implikacje, bo jeżeli ktoś łamie te zasadnicze nasze konstytucyjne prawa, jeżeli łamie nasze prawo, ustawa, to jest artykuł 20 ustawy o prawach pacjenta, czyli poszanowanie pacjenta do intymności i godności, no to jednak naraża się na sankcje. Jeżeli łamie artykuł 30 Konstytucji, również naraża się na sankcje. I to nie chodzi o to, żeby kogokolwiek karać. Chodzi o to, żeby edukować, żeby zmieniać te nasze postawy społeczne. Prawo zakazuje wszelkich przejawów naruszenia godności pacjenta i zachowań dyskryminujących względem niego. I tak naprawdę mi się wydaje, że poza jakby tym aspektem tutaj wskazania tej ścieżki pacjenta i tych konkretnych praw, prawa do świadczeń opieki zdrowotnej, to z mojego punktu widzenia jest chyba najistotniejsze, bo osoba, która wchodzi w tą ścieżkę niestety, tej można powiedzieć, ścieżkę opieki zdrowotnej ze względu na swoją chorobę, ona prędzej czy później musi zapoznać się z tym, jak funkcjonuje system opieki zdrowotnej, w jaki sposób się w nim poruszać. To nie jest łatwe, ale jednak na przestrzeni lat, no chyba nawet najbardziej oporne osoby no, uczą się tego wszystkiego. Ale ważne jest, żeby uczyć również środowisko, żeby również uczyć otoczenie tego, w jaki sposób należy przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, komunikować się z osobą chorą na otyłość, w jaki sposób tak naprawdę Lekarze powinni podchodzić do pacjenta chorego na otyłość. To jest wytłuszczone. Najważniejsze chyba z tego prawa, które tutaj przygotowałem, w systemie nie powinna mieć miejsca sytuacja, w której na podstawie wyglądu pacjenta lekarz deprecjonuje objawy, z którymi chorzy zgłaszają się po pomoc. No bo to niestety bardzo często tak wygląda, tak? Proszę mniej jeść. No to jest bardzo wiele przykładów takich, w których lekarz bagatelizuje chorobę pacjenta, ale to też ze względu pewnie dlatego, ja zawsze staram się zrozumieć drugą stronę. Może nie zna przyczyn tej choroby. Znaczy, no to też jest jakby rzecz, o której my mówimy, można powiedzieć o chorobie otyłościowej od niedawna. W momencie, kiedy rzeczywiście weszły te programy KOS-BAR, weszły terapie farmakologiczne, zaczęto mówić w końcu o otyłości jako o chorobie. Więc ja też się nie dziwię, że jakby to do zmiany tych wszystkich potrzeb też potrzebny jest czas. I jakby uważam, że ta karta jest też przyczynkiem do tego, żeby to się działo. Prawo do informacji. Każdy chory z otyłością powinien mieć świadomość, że nie ma obowiązku polegającego na wyłącznym przyjmowaniu informacji od pracowników opieki zdrowotnej. Na każdym etapie może wyrazić swoje zdanie. I to jest ta właśnie podmiotowość pacjenta. Sposób komunikacji. Jest bardzo istotne, żeby pacjent znał swoją chorobę, wiedział, co mu się w ramach systemu opieki zdrowotnej należy i nie przyjmował informacji uzyskanej od lekarza jako tej informacji, która jest bezwzględnie niezmienna. Pacjent ma prawo do zasiągnięcia informacji od innego lekarza, ma prawo do wyrażenia własnego zdania, ma prawo do rozmowy z lekarzem. I trzecie prawo, tak naprawdę to jest to prawo, o którym ja z samego początku wiem, to prawo do poszanowania intymności i godności pacjenta podczas procesu udzielania świadczeń opieki zdrowotnej. Jest to szczególnie ważne w przypadku pacjentów z otyłością, ponieważ mogą czuć się dodatkowo skrępowani lub zawstydzeni. Tu są kwestie, które na dobrą sprawę wynikają również z prowadzenia badań medycznych, udziału studentów w takich badaniach, jak również wszystkich innych kwestii, w których taki pacjent, taka osoba chora na otyłość może czuć dyskomfort właśnie ze względu na swoją chorobę, bo tu mówimy po prostu jasno o chorobie. Oczywiście objawem tej choroby jest pewien też wygląd pacjenta i to trzeba jakby w 100% uszanować, że pacjent ma do tego prawo. Więc jakby to są takie trzy główne prawa, które ja przygotowałem. Wszystkie inne one są opisane w karcie. I zachęcam Państwa oczywiście do dzielenia się też tą informacją, że taka karta powstała, ona jest dostępna, można z niej korzystać. I jakby w ten sposób będziemy być może zmieniać to postrzeganie tych tutaj systemu, bo ja mówię o systemie. System to jest jakby też sieć połączonych ogniw, Tworzona również przez ludzi, ale jakby to też jest wszystko w tym wszystkim istotne, żeby pomału to postrzeganie pacjenta przez ten system zmieniać. Dziękuję bardzo.